Służyć Ojczyźnie Rzeczpospolitej Polskiej. Służyć Ojczyźnie Rzeczpospolitej Polskiej. Ofiarną pracą. Ofiarną pracą. W szeregach Dziecięcej Drużyny Pożarniczej.
Przestrzegać statutu, godnie reprezentować drużynę, pilnie się uczyć na zajęciach, a przede wszystkim być dobrym kolegą. To niektóre z punktów przysięgi, którą złożyli mali druhowie. Członkowie Dziecięcej Drużyny Pożarniczej O S P Nagawczyna uroczyście ślubowali na sztandar. W sumie do jednostki należy ponad dwadzieścia dzieci.
Ja wstąpiłam, bo mi się bardzo straż pożarna spodobała w wieku czterech lat e, i często e, bawiłam się w strażaków i oglądałam.
Ja się zapisałam na straż, bo chciałam się dowiedzieć, jak można e, ratować ludzi, gasić pożary i też mi się spodobała straż.
Cieszę się, że się zapisałem. E, miałem dużo zajęć, ale warto było.
W tej drużynie jest fajnie, wszystko się da.
Podoba mi się, jest fajnie, można się bawić, jest z kim pogadać yy, i nawiązujemy nowe przyjaźni, na przykład w szkole, jak się znamy ze straży.
Jesteśmy w drużynie pożarniczej, bo
się to podobało i zobaczyliśmy na przykład, jak to jest na przykład na zawodach czy coś.
Zobaczyliśmy, jak ratują strażacy świat, jak pomagają ludziom.
Uroczystość zorganizowano w Domu Kultury w Nagawczynie.
Drużyna powstała przy naszej jednostce, to jest taki powiew świeżości, można powiedzieć, dla straży, ale też to jest takie dbanie o interes przyszłości straży, bo liczymy na to, że po wyszkoleniach, po tym jak oni zobaczą, jak my tutaj działamy, coś pod, podpatrzą, pod, poduczą się i myślę, że po prostu w przyszłości oni nas zastąpią no równie godnie, tak jakbyśmy chcieli.
To zasługa po prostu druhów tutaj z O S P Nagawczyna. Oni podali taką myśl, oni przekonali rodziców i tych najmłodszych. A bardzo się z tego cieszymy, dlatego że ta inicjatywa już była od wielu, wielu lat. Z różnych względów po prostu nie powstały takie dziecięce drużyny, a teraz mamy pierwsza w całości po prostu w tej części gminy. No i pełna zapału. Jedyne po prostu to, że jest za dużo o, o po prostu nawet chętnych, ale myślę, że dla każdego tam miejsce się znajdzie. Oprócz, że teraz uposażenie zakupimy gdzieś za około dziesięć Tysięcy złotych. To również w ramach takiej integracji, nagrody nazwijmy to tak, też jednodniowa wycieczka.
Małych strażaków bardzo wspierają rodzice, dziadkowie oraz inni najbliżsi.
Syn zdecydował się, ponieważ jego wujek jest strażakiem i namówił go do tego. Jest bardzo zadowolony, cieszy się niezmiernie i przede wszystkim dobra inicjatywa z pani strony, z pani prezes Karoliny Marć. Dzieci przynajmniej mają chwilę zajęć. Tak.
Moja dopiero chce wstąpić pociecha, jest na drugim spotkaniu, no ale bardzo pozytywnie i cieszymy się, że jest w ogóle takie tutaj przedsięwzięcie, żeby te dzieci w czymś uczestniczyły.
Fajnie, no dobrze, że mają jakieś zainteresowania. Jedna, druga, o taka mało, dopiero trzeci rok. Zadowolona. Druga chyba dziesięć lat, też jest zadowolona. Jeszcze jedna wnuczka, czyli pół roku, też tylko jej dzisiaj nie ma.
Także to rodzinne wszystko.
Rodzinne, tak jest.
Strasznie byłam zaskoczona, jak wyszły te dzieciaczki, no przekochane, jak to fajnie wyglądało. No i fajnie, że tak właśnie te dzieci są zainteresowane takim czymś.
Na cotygodniowych zajęciach mali strażacy uczą się bezpieczeństwa, pierwszej pomocy oraz dbają o kondycję, biorąc udział w ćwiczeniach sportowych. Nie brakuje też gier i zabaw. Dziecięca drużyna pożarnicza O S P Nagawczyna nie próżnuje.
Do hymnu.